A to Marek Kusiak, właśnie w pewnym sensie pomysłodawca tej imprezy. Przyjechało niewielu zawodników. Nie wszyscy dowiedzieli się na czas o tym, że taka impreza zostanie zorganizowana. Oczywiście sponsorem był tutaj prezydent miasta Częstochowy. Natomiast ci zawodnicy, którzy wiedzieli o tym, z reguły byli to mieszkańcy Częstochowy, przyjechali do Wyrazowa. Tor jest stosunkowo krótki, 850 metrów długości, szerokość od 10 do 12 metrów. Z uwagi właśnie na charakterystykę tego toru zdecydowano się przeprowadzić najpierw eliminację. Każdy z zawodników trzykrotnie przejeżdżał po dwa okrążenia. Dwie najlepsze próby czasowe plasowały zawodnika na określonym miejscu. Najlepsi startować mieli później w finale. To tylko jeden bolid, Mirosław Krachulec, przyjechał z takim właśnie samochodem startującym normalnie w wyścigowych mistrzostwach Polski w Formule Easter. Ponieważ wcześniej padał deszcz, tor był mokry, śliski, a więc widać tutaj, że Mirosław Krachulec w czasie tych próbnych przejazdów ma kłopoty z opanowaniem maszyny. Tutaj w trakcie tego efektownego poślizgu traci jednak przyczepność i traci oczywiście na czasie. Jest to tor kartingowy, a więc bardzo kręty, ciasne łuki, które mogły tym szybszym, mocniejszym samochodom sprawiać wiele kłopotów. I widać właśnie, że Mirosław Krachulec tutaj na różne sposoby próbuje opanować tę swoją maszynę i próbuje pokonać, jadąc takim optymalnym torem, próbuje jakoś pokonać te łuki w miarę bezpiecznie i szybko, ale nie była to taka łatwa sprawa. Zawodnicy zakładali awony, a więc opony przystosowane do używania ich właśnie na takich mokrych, śliskich nawierzchniach.
Edward Kinderman, zawodnik, który ściga się od wielu, wielu lat, kierowca wyścigowy. Panie Edwardzie, zawody, które zorganizowano tutaj w Częstochowie, niewielu może zawodników o tym wiedziało, ale jednak okazuje się, że gdzieś te wieści się rozeszły, że jednak przyjechało trochę tych kierowców. Co pan sądzi o tych zawodach właśnie na takim torze? Czy to jest potrzebne, czy jest to konieczne, czy ten tor nie jest za krótki?
Każde zawody, które organizują działacze automobilklubów, jest to słuszna rzecz, ze względu na to, że samochody obojętna jest na pojemność, mają skrzynię biegów zestopniowane, bardzo krótko sportowe samochody i mamy dowód, że kolega Kusiak z BMW nawiązał bardzo ostrą walkę i to było bardzo widowiskowe. Szkoda tylko, że w finale nie wystąpiło więcej tych szybkich aut jak Dziurki Ford lub inne jeszcze Volkswageny. Ale widowiskowość tej imprezy jest duża i widzimy po kibicach, którzy tu przyszli, chociaż pogoda nie jest za ciekawa, ale sądzę, że wszystkie imprezy typu tego, gdzie jest możliwość i bezpiecznie można to zorganizować, to trzeba z tego korzystać.
Mamy raptem niewiele torów z prawdziwego zdarzenia, torów wyścigowych samochodowych. Tutaj jest właściwie tor kartingowy. On jest krótki, wąski, krótkie, proste są, bardzo ostre łuki. Czy można tu na tym organizować zawody?
Więc można i organizowaliśmy kiedyś i teraz sprawdziło się to, zwłaszcza w tej chwili, jak widzimy, ile jest chętnych na tym pierwszym kroku. Widzimy, że tutaj jest ta szkółka tak zwana bezpiecznej jazdy i wiemy, co z samochodem zrobić po tych nawrotach i tak dalej, i tak dalej. Ja uważam, że to jest słuszne, że takie rzeczy się, tylko że za rzadko, według mnie za rzadko. I nie ma, dałem dowód, że Polonez z 2000 tak samo się poruszałem tu dobrze na tym torze, tak samo wszystkie duże auta zachowywały się tutaj zupełnie dobrze, a o maluchach to marzenie taki tor.
Na torze Andrzej Dziurka, Ford Fiesta. To ten sam samochód, który startował w cyklu 10 eliminacji imprez zwanych Ford Fiesta Cup. Samochód przystosowany do wyścigów właśnie na torze. Patrzmy, jak wygląda praca kierowcy w czasie jazdy widziana od wewnątrz.
Z uwagi na krótkie odcinki prostej, no zawodnik często musi zmieniać biegi, chcąc utrzymać silnik na wysokich obrotach, wykorzystać maksymalną jego moc na poszczególnych zakresach. Andrzej Dziurka razem z Antonim Skudłą startowali w cyklu Ford Fiesta Cup. Cztery takie samochody startowały w tych zawodach, natomiast tutaj w Częstochowie był tylko Andrzej Dziurka zgłoszony w klasie H4. Zgłosiło się 15 zawodników i organizatorzy podzielili wszystkich na grupy. Grupę M, a więc seryjnych samochodów, maluchów, grupę połączoną A, H i E. Andrzej Dziurka, kierowca Forda Fiesty, który startował w cyklu zawodów Ford Fiesta Cup. A teraz zawody w Częstochowie. Co pana skłoniło, panie Andrzeju, do tego, żeby startować tutaj właśnie w Częstochowie na tym torze kartingowym?
No więc jesteśmy już po cyklu eliminacji Ford Fiesta Cup. Ostatnia eliminacja odbyła się w Brnie w zeszłym miesiącu. Ta eliminacja została tak zaplanowana, to znaczy ten wyścig został zaplanowany tak dość przypadkowo i dość szybko zorganizowano tutaj taki mały wyścig na tym torze kartingowym. Ja myślę, że ta eliminacja, że ten wyścig jest no, bardzo ciekawą imprezą, jeśli chodzi o wyścigi samochodowe jako takie same w sobie.
Ponieważ tutaj w Częstochowie zjawili się kierowcy i Forda Sierry, i BMW, i Forda Fiestę, a także Cinquecento i Maluchów. To znaczy, że chyba brakuje takich imprez typu wyścigowego w kraju.
Ja myślę, że tak, bo te 4 czy 5 eliminacji, które odbywają się w ciągu roku, eliminacji do Mistrzostw Polski, to jest, myślę, trochę za mało, zawodnicy trochę za mało jeżdżą, brak jest treningu, bycia z samochodem i z torami. Ten wyścig tutaj dał nam możliwość potrenowania, powiedziałbym, po takim torze krętym, wąskim, czego nie ma na typowych wyścigach czy eliminacjach do Mistrzostw Polski. Przy okazji właśnie tego wyścigu, w którym spotkali się zawodnicy licencjonowani, mogą spróbować swoich sił również zawodnicy, którzy nie posiadają tej licencji, a chcą powiedzmy doszlifować swoje umiejętności. Zbliża się zima, będą coraz trudniejsze warunki atmosferyczne i taki trening dla kierowców, którzy na co dzień nie startują w wyścigach czy w rajdach samochodowych, myślę, jest bardzo wskazany i potrzebny. I tego typu zabawy, tego typu wyścigi powinny być częściej organizowane nie tylko w Częstochowie, ale i w innych rejonach i w innych miastach Polski.
Czy są takie możliwości?
Ja myślę, że tak, bo na naszym terenie, to znaczy na terenie Katowic, takie Wyścigi są możliwe do zorganizowania, próbuje je organizować Automobil Klub Śląski. Myślę, że w tym roku również zorganizuje z kilka tego typu imprez. Na pewno wpłynie to z korzyścią i dla zawodników, i dla normalnych użytkowników polskich dróg.
Z pewnością takie imprezy pozwalają podnosić swoje umiejętności nie tylko zawodnikom, ale także zupełnie przeciętnym użytkownikom naszych dróg. Działacze pomyśleli właśnie i o nich, organizując przy okazji tak zwany pierwszy krok samochodowy. Oczywiście nie każdy z nich potrafi jeździć tak samochodem, jak oglądany tu z numerem 9 Jan Rutkowski z Automobil Klubu Częstochowskiego, ale mieli przynajmniej okazję sprawdzić, co potrafią, jak jeździ się w trudnych warunkach na mokrej, śliskiej nawierzchni. Tutaj można to robić bezpiecznie. Jan Rutkowski to jeden z tych zawodników, którzy startowali w tym sezonie w Lidze Małego Fiata, więc w zawodach organizowanych na stadionie w Czechowicach, Dziedzicach. I numer 165 Andrzej Bobrowski, również uczestnik wyścigów samochodowych. Widać, że samochody są przygotowane do takich imprez. Silniki mają nieco zwiększoną moc, wszystko jest bardziej dopracowane, samochód jest bardziej usztywniony. Chodzi tu oczywiście o zawieszenie. Andrzej Bobrowski uzyskał bardzo dobry rezultat w swojej grupie. No i później już był na podium, odbierając nagrodę za zwycięstwo w klasie N. Antoni Skudło, zwykle zasiadający za kierownicą, tym razem w czasie tych wyścigów w Częstochowie w roli kibica. Jakie refleksje pana dotyczące tej imprezy? Czy jest konieczna, czy jest potrzebna, czy warto ją organizować, a może nie w takich warunkach?
Mnie się wydaje, że jest zbyt mało takich imprez, należałoby to bardzo często powtarzać. Mnie się wydaje, że warunki tutaj nie odgrywają roli. Powinno się jeździć i na dobrej nawierzchni, na suchej, jak i tak dzisiaj jest mrzawka i ślisko. No, widocznie się tutaj styl jazdy samochodów.
Dominującą cechą samochodu, który może tutaj wygrać, tak tu było akurat w tym wyścigu, to jest tylny napęd, gdzie samochód jest nadsterowny, bardzo ładnie się wprowadza w zakręty. Mój kolega Andrzej Dziurka, który ewentualnie mógł tutaj pretendować do jakiegoś dobrego miejsca, nie miał szansy na dobre miejsce z tego względu, że samochód nasz Ford Fiesta jest przednionapędowy, jest to samochód, który jest podsterowny i no, na takim wąskim torze, na takich ciasnych zakrętach, gdzie właściwie się jeździ na jednym lub ewentualnie dwóch biegach, nie ma szans właśnie z takim po prostu prawie że potworkiem małym, jakim jest Sierra. A więc uważam, że wynik Andrzeja jest bardzo dobry, a jeżeli chodzi o samą organizację imprez, jak najwięcej, bez względu na warunki, wykorzystywać każdą sobotę i niedzielę, bo teoretycznie my nie trenujemy, my nie mamy gdzie, a więc takie częste zabawy dają nam obycie z samochodami. Cóż więcej, no przecież my te samochody, którymi jeździmy na co dzień do wyścigu, znaczy nie na co dzień, tylko na wyścigi, to mamy po parę godzin dosłownie wprowadzimy i tak dalej, a tak to brakuje tego czasu treningowego, a więc
Czy w Katowicach nie mamy możliwości, żeby coś takiego zorganizować?
znaczy, no, jakbyśmy się bardzo po prostu spieli, na pewno by się tam znalazła jakaś trasa, która byłaby taka lepszą trasą, aniżeli na przykład płyta lotniska, która jest wykorzystywana w okresie zimowym jako po prostu jako takie tak zwane ślizgawki, a więc może każdy przyjechać swoim samochodem oczywiście, my dysponujemy po prostu czasem, jesteśmy na tych ślizgawkach, możemy tam służyć jakąś radą i pomocą, ale to są tylko no, zawodnicy Automobil Klubu Śląskiego i przede wszystkim działacze, które przede wszystkim działacze to organizują, a my im tylko pomagamy.
My to znaczy kto?
Także myślę, że tego trzeba było więcej organizować, no ale jeżeli chodzi o jakąś trasę okazjonalną, to w tej chwili nie ma, no można by tam ewentualnie pokusić się o jakiś tor prób w Tychach, ale on raczej zamknięty i nieudostępniony dla wszystkich takich chcących jeździć, ćwiczyć troszeczkę bardziej sportowy styl jazdy, a nie taki bierny, żeby po prostu tylko jechać od miejsca do miejsca.
Popatrzmy teraz na przejazd doświadczonego zawodnika i wieloletniego rajdowca Wojciecha Urbańskiego, jadącego Volkswagenem Golfem. To już większy samochód o znacznie większej mocy i proszę zwrócić uwagę na technikę jazdy Wojciecha Urbańskiego. Również to ciekawe ujęcie kamery pokazuje, jak zachowuje się samochód na torze wyścigowym. Oczywiście tutaj nie może rozwijać tak ogromnych prędkości jak na normalnym, klasycznym torze samochodowym. Tym niemniej w Wyrazowie są dwie takie długie proste, kiedy zawodnik może dodać trochę gazu i rozwinąć prędkość rzędu 80-90 km na godzinę.
Grzegorz Tyras, zawodnik Automobil Klubu Częstochowskiego, startujący przed laty w Krakowie w wyścigach Małego Fiata. Ostatnio spotykaliśmy się w Czechowicach, Dziedzicach na Lidze Małego Fiata, teraz tutaj na torze w Częstochowie. Jakie są Pana refleksje dotyczące organizacji imprez tego typu, tych właśnie samochodowych wyścigów w różnych warunkach, na stadionach czy na torze tutaj w Wyrazowie?
Na stadionie wyścigi są bardzo słuszne, że tak powiem, dlatego że widać te auta, widać walkę tych aut, ludzie przychodzą bardzo chętnie, zresztą to widział pan to w Krakowie, widział pan to w Czechowicach i do tych wyścigów, że tak powiem, nie mam zastrzeżeń. One powinny być, one powinny się rozwijać, tam powinna młodzież jeździć, bo to są wyścigi bezpieczne. Tam się można właśnie dużo na takich wyścigach nauczyć. Natomiast tu w Wyrazowie, no w Wyrazowie od lat tu się ścigamy, w zasadzie teraz była taka przerwa trzyletnia chyba, czy cztery nawet letnia. No ale wracamy do tych wyścigów, bo też jest bardzo tor, no że tak powiem, bezpieczny. I organizujemy przy okazji tego dzisiejszego wyścigu, zorganizowaliśmy nawet też pierwszy krok tak zwany, dla popularyzacji tego sportu. Także wydaje mi się, że wszystko słusznie, słusznie idzie, że tak powiem.
Obserwując tych właśnie uczestników pierwszego kroku, co pan może powiedzieć o ich umiejętnościach? Czy to są ludzie, którzy mogą zupełnie bezpiecznie poruszać się po drogach publicznych, bo zdobycie prawa jazdy to jest jakby jedna sprawa, natomiast praktyczne umiejętności i zachowanie się w trudnych warunkach drogowych, a dziś można powiedzieć, że tutaj na torze w Wyrazowie takie mamy, prawda, bo łuki są krótkie, trasa jest bardzo kręta i śliska nawierzchnia.
Jedna rada jest, jedna rada. Tutaj mogą się wyżywać, tutaj mogą jechać ostro na full, jak to się mówi. Natomiast jest rada, żeby tego nie przenosić na drogę, na ulicę, bo to jest wtedy niebezpieczne, prawda? Nie każdy, ja spotykam ludzi bardzo